To, co dzieje się w tym roku z rynkiem transferowym, jest prawdziwym hitem. Na to składa się kilka czynników, ale powiedzmy sobie wprost. Rynek transferowy na początku FIFA nigdy nie był na tak niskim poziomie. Mam do Was prośbę, jeżeli zapoznacie się z tym materiałem, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, co sądzicie o obecnym rynku transferowym, bo z miłą chęcią z Wami podyskutuję. Słuchajcie, zanim zaczniemy, przypomnę o zostawieniu łapki w górę, wbijmy kilka subów, bo już prawie dziewięćdziesiąt koła, ale przede wszystkim pamiętajcie, że odcinki są codziennie szesnasta trzydzieści, więc jak powiadomienie nie przyjdzie, to wbijcie sobie na kanał. No i dobra, lecimy z dzisiejszym materiałem. Tak w ogóle i jej dzięki za dopracowaną grę. Zobaczcie na ten opis po rosyjsku. Tutaj w ogóle jakieś znaczki, bodajże koreańskie albo chińskie. Tutaj tak samo, opis po w, w kompletnie dziwnym dla mnie języku. Tutaj natomiast kolejny taki opis. <laughs> Dzięki, tutaj na pewno wiem, co trzeba zrobić, żeby dokończyć to wyzwanie. Co to w ogóle jest? No tutaj jest już normalnie po polsku. O, tutaj znowu w jakimś obcym języku. Ten to nie wiem, ten to jest koreański, bo trochę odróżniam, ale abstrakcja. Natomiast dzisiaj nie porozmawiamy sobie o błędach, a o rynku transferowym, czyli bodajże jednej z najważniejszych rzeczy, jakie znajdują się w całym Ultimate Team. Jest to po prostu nie lada gratka dla wszystkich handlarzy, ale też dla zwykłych graczy, bo na rynku transferowym możemy sobie drogą kupna nabywać karty, ale to, co dzieje się w tym roku, po prostu przechodzi wszelakie pojęcie. Chociażby pokażę Wam jedną rzecz, a mianowicie to, że ten rynek wygląda na totalnie zdechły, a zobaczcie, możemy już karty, które mają ekrany osiemdziesiąt trzy, kupić za mniej niż tysiąc końców. Ja wiem, że to jest spowodowane obecnie tym, że nie ma żadnego S B C, na którym warto te karty przepalać, no ale nie zmienia to faktu, że rynek jest tak nisko i nigdy nie był właśnie tak, jaki jest teraz, więc to moim zdaniem jest warte omówienia i na sam fakt składa się wiele czynników, o których zaraz sobie porozmawiamy. Jednakże sam fakt, że walkouty są poniżej dziesięciu tysięcy, a w tym przypadku nawet poniżej siedmiu, sprawia, że myślę, że przeciętny gracz może złapać się za głowę, bo już można kupić kartę z overallem osiemdziesięciu siedmiu za mniej niż dziesięć tysięcy końców. Powiem Wam, że przyjdzie w końcu moment, w którym te karty odbiją przez jakiś S B C i myślę, że wiele graczy sobie sporo zarobi, chociaż to też jest spe-, kwestia sporna, bo chociażby teraz takie karty Rubena Diasa już nie mają tak ogromnych widełek, bo zobaczcie, do dwudziestu dwóch tysięcy, Immobile to już w ogóle e, cena jest do ilu? Do osiemnastu tysięcy, więc to nie jest aż tak powiedziane, że te widełki mocno wzrosną. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego rynek jest tak nisko, to przede wszystkim wyróżniłbym kilka segmentów, mianowicie pierwszy to podgląd paczek, cztery tysiące sześćset FIFA pointsów dodanych na start gry dla osób, które kupiły wersję Ultimate Oraz chociażby to, że możemy otrzymywać nagrody za fut Champions od razu po zagraniu całej ligi weekendowej. Oprócz tego wymieniłbym jeszcze pomniejsze rzeczy, takie jak możliwość trafienia w paczce dobrych kart już przed premierą gry, bo wtedy, kiedy wykupiliśmy to E A Play, nie ma dwóch zdań, ten drop był podwyższony. Może nie każdy trafił coś niesamowitego, ale dla ogółu drop naprawdę był większy. I sam fakt, że karty, które są typowymi foderami, obecnie nie są drogie, przez chociażby to, że ludzie nie mają sensu ich kupywać, bo po pierwsze każdy ma ich jeszcze dość sporo w klubie, a po drugie nie ma kompletnie gdzie ich przepalać. Dlatego wczoraj do FIFA też weszło S B C, które jest jednym z najbardziej hejtowanych w całej historii, ale też już na pewno najbardziej hejtowany w FIFA dwadzieścia dwa, a mianowicie wyzwanie, w którym otrzymywaliśmy paczkę z żetonem draftu, ale wymagania są tak absurdalne, że to szkoda gadać. Minimum cztery ligi, maksymalnie piłkarzy trzech z jednego klubu, osiemdziesiąt cztery ocena i siedemdziesiąt zgrania. To S B C, moi drodzy, nie jest przypadkowe, ponieważ E A już powoli stara się odbijać ten rynek w górę, bo widzą, że jest on dość nisko i po prostu starają się nas wyrwać właśnie z tych folderów, bo jak wiemy, większość z nas jeszcze tych kart wysoko cenionych troszkę ma, no bo szkoda je sprzedawać za tak absurdalnie niskie ceny, a po prostu każdy je trzyma, bo nie ma jeszcze nigdzie ich ciekawych właśnie do przepalenia w żadnym S B C, więc ludzie te karty trzymają i jej chce nam je powoli zabierać, żeby ten rynek odbijać. Myślę, że na dniach pojawi się jeszcze naprawdę jedno z ciekawszych S B C, żeby właśnie ten rynek ratować. Dobrą szansą na odbicie rynku transferowego była karta P O T M z Premier League, no ale wiadomo, że w tym roku po prostu wygrał tą kartę na samym starcie Cristiano Ronaldo, więc wymagania na tą kartę nie mogły być niskie, także to wyzwanie jest kompletnie nieopłacalne do robienia. No i o co w ogóle chodzi? Dlaczego takie błędy są? Co, co to jest za język? Nie wiem, no to, to dobra, to już kompletnie nie ma o czym gadać. Jeżeli chodzi o tego Ronaldo, w przypadku takim jakby wyszła, nie wiem, karta Saint-Maximin albo kogokolwiek grywalnego, tak jak w ostatnim czasie Puki albo Saint-Maximin, wiecie, taką kartę, którą większość z nas by zrobiła, to myślę, że rynek by troszeczkę ruszył, no ale że wygrał właśnie Portugalczyk, bo zasłużył też swoją drogą, no ale wiadomo, że ta karta tania nie mogła być, więc po prostu wyszło to jak wyszło i myślę, że niedługo pojawi się w grze naprawdę opłacalne S B C, które większość z nas zrobi i rynek troszeczkę pójdzie w górę. Natomiast abstrakcja tego roku jest na tyle duża, że zobaczmy chociażby kartę Gabriela Jesusa, bo po prostu dla mnie to jest rzecz niesamowita. Karta grywalna, przede wszystkim dobre połączenie, bo Premier League, Brazylijczyk z Manchesteru City i zobaczcie, za ile już taką kartę można nabyć. Ile? tysiąc osiemset końców, najtańszy Gabriel Jesus. Kurczę, to jest naprawdę ile? dwanaście dni po premierze gry i już można Brazylijczyka kupić za tysiąc siedemset końców. Nigdy tak tanio taka karta nie stała. Zresztą zobaczcie, on te statystyki ma całkiem niezłe. Dla porównania, karta zeszłego roku to jest dokładnie prawie taka sama, no plus jeden pace'a, driblingu i strzałów to nie robi większej różnicy. A zobaczcie na to. On już od samego startu jakieś dziesięć tysięcy końców, no ledwo, ledwo co tam kosztował, a rok temu na tym samym etapie, tutaj jest u mnie trzynastego października, Zobaczcie to, sześćdziesiąt jeden tysięcy końców, a tak naprawdę jego cena poniżej dziesięciu tysięcy końców, to patrzcie, kiedy spadła. Dopiero dwudziestego piątego listopada, a tak to, żeby był po tysiąc końców, w ogóle takiej sytuacji nie ma. Zobaczcie to, w, przyszłym, w następnym roku dopiero gdzieś, gdzieś ta karta tak tanio chodziła. No to jest właśnie rzecz niesamowita, bo mimo wszystko ja wiem, że te paczki podglądu i tak dalej, ale to wygląda dość smutno, no bo jednak myślę, że większość z nas się cieszyła, jak mogła sobie pohandlować, no ale nie oszukujmy się, to też jest po części celowy zabieg ze strony twórców gry, żeby troszeczkę powalczyć nie tylko z coinsellerami, ale również z handlarzami. Dla przykładu pokażę Wam jeszcze kartę moim zdaniem lepszą, ponieważ Anthony Martial, co prawda w tym roku to już jest tylko cena osiemdziesiąt jeden, ale weźmy w wzgląd fakt, że jest przede wszystkim Francuzem, czyli ma bardzo dobre połączenia, a dodatkowo jest z klubu Premier League i zobaczcie, ta sama sytuacja, tysiąc dziewięćset końców, to jest za tysiąc sześćset, licytuję, ja pewnie za tyle go zaraz znajdę. Nie no, o patrzcie, on droższy jest nawet od Gabriela Jesusa, o tysiąc czterysta końców, ale z Snipe roku, nie, nie udało się. No nie zmienia to faktu, że chciałem o nim porozmawiać, bo tysiąc pięćset, no to jest ta sama cena co za Gabriela Jesusa, a te staty w tamtym roku miał o wiele mocniejsze. Przede wszystkim miał kartę z ekranami i ocenę osiemdziesiąt cztery, ale patrzcie, tutaj te staty minus dwa, minus dwa i bodajże na strzałach minus trzy, no nie oszukujmy się, jest to downgrade, ale w tamtym roku, na tym etapie gry, to ten koleżka chodził, moi drodzy, po ile? Po sto pięćdziesiąt tysięcy końców, czyli w tym roku powinien być nadal kartą grywalną i nadal drogą, a to jest cena tysiąc dziewięćset końców, on nawet nie chodził za dwadzieścia tysięcy od samego początku. No naprawdę jest to hit dla mnie to, co się dzieje. Oczywiście w tym roku przede wszystkim w górę idą teraz karty ikon i właśnie o nich porozmawiamy. Ostatnim razem, gdy z widzami sobie wklepywaliśmy cyk ikonkę oraz, nie wiem, tak dajmy z sześćset tysięcy, nie no może z sześćset i do miliona końców i tutaj karty były naprawdę mocno grywalne, pokroju Patryka Vieiry Baby albo nie wiem, jeszcze jakiegoś Ronaldinho Baby. Zobaczcie, co jest teraz. Może Mateo z takich lepszych kart, ale reszta nic specjalnego, no Kaka jako tako, Carlos Alberto spoko, no jeszcze Ferdinand sześćset tysięcy, ale tych mega grywalnych kart już, moi drodzy, nie ma, bo zobaczcie, tutaj już takiego Ronaldinho nie zobaczymy, no z kart grywalnych jakiś Essien, może Butragueño, no Gullit Baby, ale to też już za milion końców, a był po osiemset tysięcy, Petit jako tako, o Essien Baby, no to akurat spoko, ale już takiego Ronaldinho nie zobaczymy, bo karta Ronaldinho Baby, moi drodzy, chodziła po milion ostatnio, a teraz po ile? No, jak trafimy za mniej niż milion trzysta, a milion dwieście, no milion dwieście, ale też wzrosła dwieście tysięcy końców. Dla przykładu Cruyff, w którego zainwestowałem, chodził po dwa miliony. Zobaczcie teraz, Cruyffik po ile chodzi?
dwa miliony trzysta pięćdziesiąt, więc to jest trzysta pięćdziesiąt tysięcy zysku. Dla przykładu Mbappe kupiony też za milion sto, bo przypominam, że na samym starcie wyk-, wykupiliśmy troszkę FIFA pointsów, ale przede wszystkim też mieliśmy farta i zobaczcie, Mbappe już no osiągnął ładną cenę, milion trzysta tysięcy końców, więc to też jest dwieście tysięcy końców zysku, więc te karty najbardziej grywalne obecnie mocno odbijają, idą w górę, a tracą na tym karty te słabsze. I teraz wygląda to dość śmiesznie, bo możemy mieć mega O P skład z tych średnich kart za tam, nie wiem, trzydzieści tysięcy końców, ale karty te mocno grywalne to już jest mega przepaść. Ale dla przykładu taki Neymar troszeczkę wzrósł, ja go trafiłem wtedy, pamiętam, na początku za osiemset końców, a teraz jest po ile? Akurat Neymar tak w górę nie idzie, co dla mnie jest dużym szokiem, ale troszkę poszedł, bo ja go sprzedawałem za około siedemset, ale był nawet po sześćset siedemdziesiąt, teraz siedemset pięćdziesiąt i tak Neymar jest mega tani, jakby nie patrzeć na realia fifki. Dajcie znać absolutnie w komentarzu, co sądzicie o obecnym rynku transferowym, bo z miłą chęcią z wami sobie porozmawiam. Moim zdaniem niedługo rynek mocno odbije nawet na tych wyższych overallach, bo po prostu E A zacznie go ratować, bo to jest rzecz dość słaba, że te karty są na tak niskim poziomie. Ja wam pięknie dziękuję za dzisiaj, łapkujcie, subujcie i widzimy się już jutro szesnasta trzydzieści.